Witam Was serdecznie, kochani. Jak już wiecie, ja często działam bardzo spontanicznie. Jak tylko coś mi chodzi po głowie, jakaś myśl, jakieś przemyślenia, zapisuję sobie tutaj je na kartce, a potem jak tylko mam chwilę czasu i jeszcze głowę, która pracuje sprawnie, to wolę się dzielić od razu moimi przemyśleniami. Dlatego dzisiaj chciałam chwileczkę porozmawiać, opowiedzieć Wam o nerwicy, czyli zaburzeniu obsesyjnym, zaburzeniu lękowym, atakach paniki w kontekście takiej akceptacji, tak? To znaczy, jak, czy w ogóle akceptować nerwicę i co to oznacza, bo wielu moich pacjentów, którzy do mnie trafiają, byli już wcześniej u innych psychoterapeutów, czasami przeszli jakąś terapię, czasami są na lekach i szukają jakiegoś nowego, skutecznego rozwiązania ich problemów. I to, co często widzę, to z jednej strony ja jako terapeutka strategiczna zajmuję się leczeniem właśnie zaburzeń lękowych, obsesyjno-kompulsywnych, depresji i różnych tam innych problemów natury psychicznej, ale oczywiście nerwica, tak zwana nerwica, bo tutaj piszę takim żargonem, nie według jakiejś klasyfikacji. Często ludzie mówią, ok, mam nerwicę, muszę to zaakceptować. I dzisiaj miałam bardzo ciekawą rozmowę, nawet w sumie dwie, bo dwie sesje, które gdzieś ten temat się łączył. Bo z jednej strony istnieje już naprawdę w dzisiejszych czasach, w 2022 roku, istnieją naprawdę skuteczne sposoby radzenia sobie z lękiem, z natrętnymi myślami, z kompulsjami, które pozwalają pacjentowi mieć takie poczucie kontroli nad sytuacją, czyli jak wiem, że coś się dzieje, to mam narzędzia, wiem, co zrobić, żeby się uspokoić, ale tak skutecznie, tak? Natomiast wiem, że istnieje też takie myślenie nadal w psychoterapii, że musimy znać przyczynę mojego problemu, żeby móc go rozwiązać. I z jednej strony zgadzam się z tym, że rzeczywiście czasami zrozumienie, skąd się biorą te lęki, pozwoli rozwiązać, ale w bardzo wielu przypadkach też jest tak, że nawet jak ja wiem, dlaczego mam problem, dlaczego mam tą nerwicę i te lęki, to nie zawsze wiem, jak sobie z nimi poradzić. Więc w moim spojrzeniu na leczenie tego rodzaju problemów zawsze patrzę właśnie przynajmniej dwutorowo, czyli z jednej strony dać narzędzia takie doraźne, jak sobie radzić z tą sytuacją, z tymi lękami, atakami paniki, lękiem przed utratą kontroli, przed śmiercią, przed oceną innych, krytyką, ale z drugiej strony zrozumieć, skąd to się bierze, jakby, czy jakiś jest mechanizm, który jednak kręca.
I to nie znaczy, że znajomość przyczyny oznacza wchodzenie w dzieciństwo i szukanie przyczyn jakichś traum w dzieciństwie, bo to też jest już jakaś teoria, którą nie wszyscy stosują w psychoterapii, ale chodzi o to, żeby zrozumieć, z czego to wynika, gdzie jest jakiś konflikt, jakieś napięcie, czy jeżeli jest to dorosła osoba, to w pracy, w domu, w związku, w relacjach z rodziną, czy jeżeli chodzi o nastolatka, dziecko, czy to chodzi o szkołę, o niezrozumienie z rodzicami, tak? O jakąś nieumiejętność autoregulacji tej emocji strachu i lęku. I to jest bardzo ważne, żeby popracować właśnie dwutorowo, dać doraźne, takie doraźne, ale też takie długotrwałe takie narzędzia, które dadzą takiej osobie takie poczucie, że wie, co robić, gdyby coś się działo, ale z drugiej strony zminimalizować prawdopodobieństwo tego, co się dzieje, więc co działamy dwutorowo. I na koniec to, co często słyszę i to chyba wszyscy o tym mówią, że musisz zaakceptować tą sytuację, musisz się, tak, akceptacja, jak ja mówię, nerwicy, co to oznacza, bo nam się wydaje, że akceptacja pewnych rzeczy rozwiązuje problem, ale nie do końca tak jest. Natomiast wiemy, że brak akceptacji na pewno tego rozwiązania nie daje. Czyli brak akceptacji tego, co się z nami dzieje, że mamy problem, że mamy ataki paniki, że mamy lęki, natrętne myśli i nie możemy tego zaakceptować, że my, ja, Agata, mam taki problem, powoduje, że on jeszcze bardziej się nakręca. Natomiast sama akceptacja problemu, czy uświadomienie się, okej, mam ataki paniki, wiem, co mi jest, tak, akceptuję ten stan, nie jest gwarancją rozwiązania problemu, przynajmniej z mojego punktu widzenia, z mojego doświadczenia, więc to, co zawsze proponuję, że dla mnie jako terapeutki akceptacja oznacza to, że ja akceptuję to stan, jakim jestem, to, że ten atak paniki mi się pojawił, to, że miałam te lęki, że miałam ten lęk uogólniony, że miałam te takie ciągłe zamartwianie się, czy natrętne myśli, akceptuję to i czyli nie jestem zła na siebie, tak? Nie jestem zła na siebie, że takie coś mi się pojawiło, bo to, że jestem na siebie zła, wcale nie rozwiązuje problemu, a nawet jeszcze właśnie pogłębię te lęki, bo jeszcze bardziej zła, że kurde, już myślałam, że z tego wyszłam, a to nadal wraca i znowu mam ten atak paniki, znowu mi się to dzieje, przecież już to się powinno skończyć, no bo niby z tego się wychodzi, ale czasami trzeba zaakceptować, że takie sytuacje nam się zdarzają, że mamy gorsze dni, że mamy trudniejsze momenty i ta akceptacja tego powoduje, że się nie denerwujemy, a przez to, a dzięki temu, że się nie denerwujemy, to te sytuacje nam się jakby nie nakręcają i jest ich coraz mniej. Więc akceptacja jest konieczna do zmiany, czyli brak, ale nie gwarantuje rozwiązania problemu. Tak? Dzisiejsi pacjenci, dzisiejsze osoby, które przychodzą do psychoterapeuty, potrzebują wskazówek, potrzebują takiego praktycznych takich zaleceń, które dadzą im takie poczucie, że wiedzą, co robić, żeby sobie poradzić, żeby wyjść od terapeuty po terapii i powiedzieć: ok, jest dobrze, jakby coś mi się działo, to wiem, co robić, ale też muszę zaakceptować jednocześnie, że coś może mi się dziać. Także po terapii to nie jest jakby coś, co rozwiązuje wszystkie nasze problemy, których już nigdy nie będziemy mieli, ale pozwala na takie zrozumienie siebie i przewidzenie swoich zachowań, że ja wiem, że w niektórych sytuacjach może coś się we mnie dziać. I nerwica, która czasami też jest objawem, pokazuje nam, że jest jakiś konflikt w nas, że jesteśmy w jakiejś presji, czasami presji, którą samą na siebie nakładamy, presji wynikającej z oczekiwań, które mamy wobec siebie i wobec innych, wobec oczekiwań, które inni mają wobec nas, konflikt wynikający z tego, że nie zaspokajamy jakichś naszych potrzeb i coś nam brakuje w tym życiu. I to jest bardzo ważne, żeby sobie to uświadomić, mieć tego informację, ale akceptacja, warto akceptować problem, ale to dopiero, ja zawsze mówię, akceptacja jest pierwszym krokiem do zmiany. O, witam Pani Anno, dziękuję, że jest ktoś ze mnie na żywo, ale pewnie to było coś niezapowiedzianego, dlatego tak to się nagrywam, bo wiem, że później mam całe popołudnie konsultacji i zapomnę o tym, z czym chciała się podzielić, a na żywo zawsze to lepiej działa. Także moje doświadczenie kliniczne też pokazuje, że rzeczywiście można sobie z tym poradzić. I natomiast to, co jest ważne, to to, żeby zrozumieć, że muszę coś zrobić, żeby to błędne koło się nie pogłębiało, żeby te ataki paniki się nie pojawiały, czyli musimy w jakiś sposób starać się odzyskać kontrolę nad własnym życiem, a dzisiejszy świat, który też jakoś mnie bezpośrednio dotyka i to, co się dzieje na zewnątrz, w pewien sposób pokazuje, jak jeszcze trudniej czasami nam się z tym pogodzić. Także akceptacja nie jest czymś, co ma rozwiązać problem, ale jest warunkiem koniecznym do tego, żeby to się rozwiązać. Natomiast potrzebujemy też działać inaczej, nie tylko siedzieć w naszej głowie, myśleć, zamartwiać się, ale próbować robić coś inaczej. I tak jak zawsze powtarzam, kiedy coś nie działa, kiedy coś próbowaliście rozwiązać i nie widzicie rezultatów, to przestańcie to robić. Po prostu przestańcie robić coś, co nie działa. I czasami to jest pierwszy krok do tego, żeby coś lepiej inaczej zrobić, albo po prostu zrobić sobie przerwę i zobaczyć, że być może umykał nam jakiś element w tych puzzlach i że musimy coś zmienić, żeby to lepiej zrozumieć. Także jeżeli macie jakieś komentarze, jakieś pytania do tego tematu właśnie nerwicy, wychodzenie z tego problemu, z ataków paniki, to z jednej strony wiedzcie, że terapia strategiczna jest bardzo skuteczna, natomiast z drugiej strony, jeżeli macie pytania, to być może będę mogła w jakiś sposób Wam odpowiedzieć na te pytanie. Dawanie komuś 100% ostatniej szansy, 100 ostatniej szansy, nie zrozumiałam do końca pytania, ale zawsze warto komuś dawać szansę. Ja chyba to też kiedyś było jedno z takich najbardziej, najmniej oczywistych, ale takich najprzyjemniejszych takich komentarzy, opinii, które dostałam na koniec mojej pracy, to to, że pani nigdy mnie nie zostawiła i że nigdy jakby nie poddała się, tak, w walce o dobro pacjenta, więc to było chyba jedno z takich pięknych rzeczy. Natomiast pytanie, czy dawać komuś setne ostatniej szansy, no jak to już jest setna, to to nie jest ostatnia, tak, ale jeżeli jest ostatnia, to musi być ostatnia i dla nas, i dla innej osoby. To odpowiadam na pytanie pani Joanny, czy dawać komuś setną ostatnią szansę. No jeżeli to jest setna, to już nie jest ostatnia i jeżeli kolejny raz daję ostatnią szansę, no to powinnam naprawdę zaprzestać to robić. Tylko pytanie, czy jestem w stanie. Może nawet lepiej nie obiecywać, że to jest ostatnia szansa, tylko daję ci kolejną szansę, wiedząc, że znowu mnie zawiedziesz, znowu będę na ciebie zła i znowu będę dawała ci kolejną szansę, a ty znowu to zaakceptujesz, albo ja ci dam ostatnią szansę, a ty zaakceptujesz tą sytuację, ale pewnie jeżeli to się powtórzyło 100 razy, to dlaczego nie miałoby się powtórzyć kolejne 100? Natomiast pytanie, czy ja potrafię nie dawać ostatniej szansy, bo być może nie potrafię robić inaczej i zawsze muszę dać ostatnią szansę, ponieważ to i może to jest mój bardziej problem, niż to, że ta osoba nie wykorzystuje ostatniej szansy, tylko znowu mnie zawiedzie i znowu zrobi to, co zawsze. Więc tak naprawdę my ludzie jesteśmy dość przewidywalni, wiecie, i czasami jak dostaję takie informacje od pacjenta, a rzeczywiście pani zgadła to, co pani przewidziała, to rzeczywiście tak się wydarzyło w jakiejś tam rozmowie. To nie jest, że ja zgadłam, tylko rzeczywiście analizując zachowanie ludzi i ich relacje, można przewidzieć, co się może wydarzyć. Także Pani Joanno, proszę spróbować zastanowić się nad tym, co powiedziałam i albo napisać mi w komentarzach, albo na Messengerze Pani przemyślenia i być może warto coś spróbować zrobić inaczej. Albo jeżeli wobec siebie, albo tej osobie, wobec tej osoby. Dobrze, umykam na obiad, bo mam krótką przerwę i do usłyszenia wkrótce. Pozdrawiam Was cieplutko.